Hej, hej, tu ja, Kasiak, i chcę dzisiaj powiedzieć kilka słów i pokazać nowe stworzonko. Jak już wiecie, jak oglądacie mój kanał, to codziennie albo co parę dni jest info, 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 info. No nie było takiego normalnego odcinka. A więc zamierzam... Tutaj mam nowego zwierzaka. Jak sobie uzbieram, to sobie kupię pięć źrebiąt. Źrebie ardeńskie, źrebie Baski Kali, źrebie rasy islandzkiej, źrebie Shire i źrebie Tinker. I zrobię unpacking tego, znaczy nie będę pokazywać, jak rozwalam paczkę, ale jak już otworzę, to pokażę, jak tam w środku jest. No, taki unpacking normalny. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jak sobie jeszcze więcej uzbieram, to kupię sobie na sto procent klaczkę Shire, klaczkę Tinker, klaczkę islandzką, klaczkę islandzką, klaczkę Baski Carly, czekajcie, klacz Baski Carly, klacz Shire, klacz islandzką, klacz Tinker i dodatkowo ogiera fryzyjskiego. I tyle zamierzam sobie kupić, albo zamiast fryzyjskiego ogiera, to ogiera rasy ardeńskiej. Mm. No i teraz wam pokażę to stworzonko, chociaż pewnie go nie zauważycie. Będzie na dwie minuty. W sensie, że jak będą dwie minuty, to pokażę. Oto on, mały lisek. Ja go robię jako małego kotka, ale tak jest liskiem. No, a więc ja już z wami kończę. A za niedługo będzie unpacking klaczy i źrebiąt. No, a więc ja was żegnam i...